Mapa skarbów.
Te ryby kosztują tylko 2 pesos za sztukę. Przed godziną je złowiłem. Doskonałe na obiad!
Pozwoli pan, że się przedstawię. Ching Li Cheng, cesarski kartograf jego wysokości Dao Guanga, niebiańskiego syna i władcy niebiańskiego imperium.
Don Esteban Parasol, gubernator Kalifornii. Co sprowadzacie w nasze piękne strony, senior Ching?
Ta mapa należy do sławnego korsarza Francisa Drake'a.
Och, to jeden z największych wrogów Hiszpanii. Ten Anglik obrabował dziesiątki hiszpańskich statków.
To doskonała okazja do rewanżu. Mapa pokazuje, gdzie ukrył wszystkie te skarby. Tutaj, w Kalifornii.
O, skrzynia skarbów Drake'a. To musi być warte fortunę.
Ta kryjówka znajduje się tu, na obrzeżach Los Angeles.
O, okropny bandyta Zorro terroryzuje ten region. Załatwię panu eskortę wojskową i list polecający do kapitana Monasterio.
Lubię tę ziemię. Jest taka piękna, spokojna i cicha. Tak, Bernardo. To najlepsze miejsce, by usiąść i nic nie robić.
Diego! Bernardo! Jadę do miasta zrobić zapasy na rancho i potrzebuję waszych silnych ramion.
Z polecenia gubernatora senior Ching otrzyma wszelką pomoc, jakiej potrzebuje do znalezienia skarbu Francisa Drake'a. Jeśli mu się uda, obiecuję, że Los Angeles będzie miastem bez podatków.
To niewiarygodne. Czy słyszeliście, jak gubernator mówił, że już nie chce podatków?
<laughs> Masz rację, tylko w naszych snach.
Koniec z chodzeniem do kantyny. Otworzę własną karczmę, przyjacielu.
A ja stworzę restaurację pod nazwą Carlito. Będzie ich bardzo dużo w całej Kalifornii.
Muszę zobaczyć ten skarb.
Poza tym, szefie, ty nawet wyglądasz jak pirat. <laughs>
Gratuluję, senior Ching. Co za niezwykłe odkrycie. O, wybacz, nie przedstawiłem się. Don Diego de la Vega. Jestem zaszczycony.
Miło mi, senior de la Vega.
Jaki ładny strój. To z jedwabiu?
Jeśli będzie taka potrzeba, wystarczy powiadomić. Z przyjemnością panu pomogę.
Nie potrzebuję pomocy Don Malapensa. Chcę, żebyś był z dala od moich żołnierzy.
Ines, złe wieści. Ta mapa wskazuje moją ukrytą jaskinię. Na szczęście mapa jest niedokładna i oznaczona przez czumaszów.
Oh, niewielu ludzi umie odczytać te znaki. Na pewno nie Monasterio i Ching.
Drake użył symboli czumaszów jako kodu. To daje nam trochę czasu. Wiem, jak przerwać ich poszukiwania. <laughs>
Upalny dzień.
Cóż, panowie, co tam z poszukiwaniem skarbu? To fascynujące.
Trochę bardziej w lewo.
Na lewo!
Co on powiedział?
Trochę w lewo!
Myślę, że kapitan powiedział, że płyńmy do tamtych skał.
Nie sądzę, żeby to było...
Czy możesz być cicho, kapralu?
Na lewo!
Nie słyszę kapitana.
Garcia!
To mewy! Nie znoszę tych ptaków!
Uważaj, sierżancie!
O, złoto! Złoto! Jestem bogaty!
To miedziak, sierżancie.
No i co z tego? Znalazłem skarb! <laughs>
O, Garcia! Ty ptasi muszczku! To po prostu głupi wrak!
Jeśli to nie jest w zatoce, to musi być dalej, w głębi lądu. Właśnie tam.
To teren twojego rancza, Don Diego.
Naprawdę? Ojej, jakie to zabawne.
Brawo, brawo, braciszku. Czy właśnie tak chcesz przerwać poszukiwania? Nie wychodzi ci to dobrze.
Skarb Drake'a jest zakopany u De La Vegów.
Ha! To niezwykły skarb! Jest wart ponad 1 000 000 pesos!
O, miliony w szczerym złocie! I rubiny, i diamenty! Szybciej, szybciej, pośpiesz się!
Serio?
Ej! No nie wytrzyma na taki skwar! Piecze! No i napiłbym się wody! Strasznie.
Myślisz, że znajdziesz skarb Drake'a zakopany pod krowim plackiem, sierżancie?
O nie, kapitanie. Ja tylko sprawdzałem. Nigdy nie wiadomo.
Ojej, sierżancie, widzę, że dokonałeś kolejnego odkrycia. Tylko brzydko pachnie.
Spójrzcie na to. Ilu tutaj intruzów.
Pozwoliliśmy im na to, dlatego pewnie szybciej skończą. Zaprosiłem pana Chinga do naszej haciendy, zapewniając ochronę. Przynajmniej w ten sposób uwolnimy go od żołnierzy. Sprytne, co?
Przyjaciele, spróbujcie ostrej syczuańskiej ryby, przywieziona prosto z Chin. Dobra.
O.
Biedne dziecko! Może więcej wody, skarbie?
Smakuje wam? Być może jest zbyt mało ostra.
Jest dobra! To rewelacja!
Czyli smakuje. Proszę, tu jest dokładka.
Tak, to są symbole Czumaszów. Zapis w języku, którym się posługują. Moja żona była ich księżniczką. Moja córka Ines pomoże panu to przetłumaczyć.
Mówisz w ich języku. Jakie szczęście! Wezmę szkło powiększające.
Spójrz, wejście do ukrytej jaskini.
Zabieraj swój paluch, nic nie widzę.
Mamy takie powiedzenie w Chinach. Mędrzec pokazuje księżyc, a głupiec widzi tylko palec.
Cóż, to starożytne symbole są bardzo trudne do odczytania. Spójrzcie na te dwa kręgi. Oznaczają, że w tym miejscu jest woda. Najprawdopodobniej wiosną.
Czy to możliwe, żeby Drake wybrał jaskinię lub grotę? To bardzo dobre kryjówki. Może są jakieś na mapie.
To możliwe, ale zbyt oczywiste. Drake nie był zwykłym korsarzem, jak wiesz. Wybrał pewnie coś niebanalnego.
Jak mówi stare chińskie powiedzenie? Może tak, może nie.
<laughs> Jest sprytny. Wciąż nie wie, gdzie jest wejście do jaskini, ale w końcu je znajdzie.
Najgorsze jest to, że nie ma tam skarbu. Gdyby był, znaleźlibyśmy go.
Cóż, raczej nie chcemy, żeby to usłyszał.
Musimy dać poszukiwaczom skarbów to, czego szukają. Skarb, ale nieprawdziwy.
<laughs> Bernardo ma rację. Jak mapa Chinga doprowadzi go do fałszywego skarbu?
O, moja głowa! Wolę walczyć szpadą.
Już wiem. Stworzymy inną mapę. Zaprowadzi go do fałszywego skarbu. Musimy tylko zastąpić mapę Chinga naszą własną.
Ukradłaś mój pomysł.
<laughs> Nie, twoje kręgi są stanowczo za małe i to nie jest ten kolor.
Hej, czekaj! To ty mówiłaś, że ja rysuję. Jak to mapa jest kiepska? To ty przecież wymyśliłeś, Bernardo.
A mamy niewiele czasu, już prawie świta. Musimy zwrócić starą mapę.
Musicie zabrać tę mapę i nie dać się przy tym złapać.
Tak jest. Nie masz się czego bać, szefie.
Przez was zawsze się boję, głupcze.
Aha.
A?
Dawaj mi mapę, koleś! Przestań tak ciężko wzdychać. Oddasz mapę i wszystko będzie cacy.
Wybacz mi, panie bandyto. Spróbuj ją wziąć.
Zorro!
<laughs> Uwielbiam ćwiczenia.
Bandyta Zorro!
Nie gniewasz się za to, że się... Nieźle! Bandyta stoi tam, to nie ja. Twoja mapa przyciąga takich jak on. Przyznam, że nieźle sobie radzisz bez mojej pomocy.
O?
Do zobaczenia.
O? Proszę, chodź.
Co tam się dzieje? Przyjechałem tutaj, bo widziałem Zorro. Chyba cię nie zranił. A gdzie mapa? Masz swoją mapę? Ta mapa przyciąga chciwe oczy. Nie jesteś wcale bezpieczny u Delawegów. Mój garnizon jest najbezpieczniejszy w okolicy.
Muszę przyznać, że jedzenie kiepskie.
Mam całe mnóstwo żołnierzy.
Chociaż się stara.
Możesz na nas liczyć, kapitanie.
Ha! Pewnie polubisz moją specjalność. Marynowane ślepia kałamarnicy w sosie z wodorostów.
Pali się! Ratunku! Ratunku! Na pomoc! Na pomoc!
Ratuj się, kto może! Pali się! Pali się, uciekajcie!
Pali się! Ratunku! Ratunku! Na pomoc! Na pomoc!
Pali się? Pali się? Gdzie? Gdzie?
O! Kapralu! Gdzie jesteś?
Słyszę cię, sierżancie! To karczma!
O, pali się! Karczma w ogniu! To koniec świata!
Sierżancie Garcia! Kapralu Gonzales!
Czujesz, że coś się pali, sierżancie?
Każdy czuje. Przecież to pożar nie zdar. O! Ja płonę!
Szybciej! Ruszać się!
A, mapa! Czy to możliwe, że zostawiłem ją na biurku kapitana?
Zmienię kilka szczegółów, żeby ukryć wejście do jaskini i skierować ich gdzie indziej.
Niebawem zrozumieją, że to dywersja. Szybko, odłóż ją.
O! O! O nie!
Musiałem ją zostawić w pana biurze. Pójdziemy i sprawdzimy, ser?
Nie rozumiem. Zamknięte. Chodź, pomóżcie nam! Szybciej, niedorajdy!
Dobry wieczór!
Zorro!
Dlaczego nie świecisz przykładem? Czemu jesteś tutaj zamiast gasić pożar?
Natychmiast otwórz te drzwi i poddaj się!
Nie, dzięki.
Czy to nie dziwne, że groźny bandyta może wejść do najbezpieczniejszego fortu?
Nie ma pożaru. To tylko podstęp. Kolejna podła sztuczka tego Zorro.
Co się stało? Zamknięte?
Zorro przyjęto jako kapitana?
Gdyby Zorro był kapitanem, złapałby samego siebie.
Tylko co przez to pan rozumie, sierżancie? Atak! Wracać do garnizonu!
Czy ktoś może im powiedzieć, że atakują swój garnizon?
Szybko! Tutaj!
<laughs> Hej, jestem na górze! Śmiało, nie wstydź się. Nie, nie, nie. Znowu? <laughs> Patrzcie na to! <laughs>
O! O, niewiele brakowało.
Seniorita Ines!
Wybacz!
I raz, i dwa, i trzy!
Zorro!
Adios, kapitanie! To było fajne! Ha, tornado! Woohoo! Ha! Ha! Ha!
Mapa. To tutaj. Zróbcie 6 kroków, potem kopcie.
<laughs> Jak słodko. Zwycięstwo już blisko.
<laughs> Wiedziałem, ależ ja się śpieszyłem. Nareszcie nadchodzi godzina mojej chwały. <laughs> Skarb należący do Drake'a. <laughs>
O, to skarb Drake'a, jego ekscelencjo.
To niesprawiedliwe. To ty zrobiłeś najwięcej.
To skrzynia ze skarbami Drake'a? Co za żart!
Ale ja nie rozumiem.
Drake chyba nie mył nóg i nie prał swoich skarpet.
<laughs> To buty naszego taty.
Poniesiecie konsekwencje! I to poważne! Dodatkowe obowiązki dla ciebie i twoich ludzi!
Nie ma skarbu. To znaczy, że nikt nic nie dostanie.
Czy zawiodłem cię?
Gdyby wasz drogi kapitan nie był taki chciwy, to dowiedziałby się, że skrzynka była zbyt nowa, a prawdziwy skarb zniknął dawno temu. Tak po prostu.
A?
To mój specjalny składnik. Dzięki niemu ugotujesz chińskie dania.
<laughs> Naprawdę dziękuję. Mój ojciec bardzo je lubi. Jesteście podobni. On też ma miły uśmiech, ale to dla mnie za ostre.
Wersja polska na zlecenie Platformy Plus Studio Publishing. Dialogi Jacek Wolszczak, reżyseria Dobrosława Bałazy. Dźwięk i montaż Piotr Bielawski. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Aleksandra Radwan, Przemysław Wyszyński, Jacek Król i inni.